Elo, z tej strony LechuPW, a to jest kolejny odcinek tym razem z czegoś nowego, co miałem na myśli. I ze mną jest LeszekDemon.
Tak, znajduję się tutaj.
Tak. Ogólnie yy, myślę, że to będzie dobry, dobry pomysł. Może się wam spodobać. Mogą być kolejne części z innymi osobami jeszcze dodatkowo. A to będzie serią właśnie KillHunt, co przewiduje nazwę. I o co w niej chodzi? Chodzi o to, że y, ja muszę zabić pięćdziesiąt osób na serwerze, nie musi być to Leszek, jakby co do yy, zrozumienia, że jak ty pięć razy mi zabijesz, to ja przegrywam. A jak ja zabiję pięćdziesiąt osób, zanim ty mi tyle razy zabijesz, to ja wygrywam.
Dobra.
Mm, Okej. Okay. Jeszcze takie tam zasady to raczej w opisie będą, takie co będą nie będą w porządku. Też jest mała zasada, żeby, że Leszek nie może grać y, snajperkami. Bo snajperka to wiadomo, jak to by się to skończyło w większości przypadków.
Tak.
Okej, to co? To w sumie zaczynamy.
No, zaczynamy.
A, i zasada jest też taka, że no, taka poboczna, że jeżeli wracam do y, spawnu, to mówię, że jestem w spawnie, tak żeby było też jasne. Jakby tak ktoś zastanawia, czemu tak mówi, że jestem w bazie <laughs> i sprzedaję swoją pozycję. Okej, za trzy, dwa, jeden, startujemy.
O, shit, ja już skoczyłem, fuck.
O nie, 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 spierdzielaj.
Fuck! Jaki ten trzy razy z rzędu walnął i nie miałem kryta, czuję się szukany. Uh! Coś, ktoś mi wywaliło w górę. Pozbędę się go, bo chyba oni mnie nie... O, dobra. Chyba... Ty. Nie. Czy oni usunęli random kryty?
Gdzie tam? Po prostu teraz masz mniej random krytów niż przedtem.
What the fuck? Czemu podczas nagrania mam mniej krytów?
<laughs> Jestem w bazie. <laughs>
Najgorzej. Podczas nagrywania mniej krytów mam.
Ajajaj. Spoko, inni mogą mnie zabić, dla mnie to akurat nie, nie robi różnicy.
Dobra, gdzie jesteś?
A ja random krytem od medyka dostałem. <laughs>
I co to ma być? Ja też chcę. I dostałem random kryta, kiedy...
Dobra. Czuję, że F P S-y mi spadają, ale ja to zniosę.
A mi jakoś teraz już przestaje spadać, what the fuck. O! No nie, co za nimi człowiek, ktoś postawił małe działko.
<laughs>
To nie jest tak, że ja minuję M G, często tak robię.
Tylko im więcej będę zabijać ludzi, tym bardziej będą próbują się na mnie tego <laughs> odfokusować.
Dobra, widzę. Widziałem Lecha kątem oka. Aha.
Nie!
<gasps>
Nie! <laughs> Twoje random kryty są tak przerąbane.
<laughs>
Twoje random kryty są tak przerąbane, że ja tego nawet nie kwestionuję.
Dobra, jest.
Zawsze jak mnie walnisz, to jest kryt.
Udało się. Uff, nie tak ci marnuję.
A ja teraz jestem totalnie nie w formie.
Haha, mam cię. O!
Ale dzisiaj jestem nie w formie.
O, o, to heavy, to heavy złościeństwo bestią i Uberem.
Jestem w bazie.
Dobra. O, o. Widziałem się. Dobra, jakaś ponosi najgorzej, szybko Lechu. Muszę szybko zakończyć jego film i zdobyć jego wszystkie subskrypcje.
Jestem w bazie. Na pewno, pewno.
Kradłem ci marketa jakby co. Bo, bo spadłem kogoś z powietrza i z random krytowałem go.
Niech to. Na razie mam pięć kili. Jedna dziesiąta. Nie, no tak, jedna dziesiąta tego, co <laughs> potrzebuję zrobić.
Nie, to, to, to nie Lechu, to jakiś człowiek z pierwowzorem.
Hmm.
Dobra, gdzie może być Le... O, Lechu.
O nie! Lag dostałem. Nie chcę mieć lagów.
O! Najgorzej.
O nie, ale zaczyna lagować.
Jest.
O nie, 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 nie teraz. Nie w tym momencie.
Najgorzej, no. Nie wiem, że kolejny nie by było. O, o.
Ej, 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 ej.
O, o. <laughs> Trzy random kryta. To już chciał wlecieć w niego.
Czy ty byłeś za moimi plecami? Jestem w bazie. <laughs>
Nie, Heavy'ego chciałem, bo tam siedział na dachu. Cześć Lechu.
To nie, to ty! Nie, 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 nie.
<laughs> Cześć Lechu. <laughs>
Walcz się z tymi random krytami.
Walnąłem cię, ale bez kryta. Śmiałbym się, żeby cię zmarketował. W sensie z butelkową.
Nie, nie,
Chodź.
nie. <laughs> Nie ma twojej dla ciebie killa, ani asysty.
Nie. Chłopcy, na serwerze to normalnie muszę nawet edytować, żeby były dźwięki śmieszne, żeby ludzie mieli haha fajny montaż.
Wczoraj to jeszcze szło, ale dzisiaj to mam katastrofę z graniem.
Szajse.
Dobra. Yy, mam potem prośbę do ciebie, Lechu, po nagraniu jakby co.
Tak? No.
Tam po nagraniu ci powiem, o co chodzi w ogóle. <gasps> Nie!
Nie, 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 nie.
Nie miałem randoma!
Jestem w bazie, jestem w bazie.
Już tak machałem tą butelką, ani razu nie miałem random kryta.
Houston, nie musiałeś mieć random kryta. Miałem dwa H P.
Fuck.
Hmm.
Nice, gdzie jest Lechu? Gdzie jest Lechu? Którego muszę zabić? Ała, dostałem bardzo hardo.
<laughs>
Za hardo. Myślałem, że przeżyję. O, widziałem Lechu, jak leci na spawn.
Nie.
Elo.
Na razie.
Dobra.
Nie.
Nie, random kryt był!
<laughs> Nie, nie ma.
Random kryt!
Nie ma. Jestem w bazie. Nie ma kurde do kryta. Nie ma.
Chodź tu. Ja odpuszczę, już ja random kryta na tobie. O, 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 o.
Na razie, na razie.
Dobra, ty, ty, twój tekst mi ten... Yy, ujawnił cię w ogóle. Nie wiem, by było, jeżeli by dostał jakiegoś ten... Jakoś, jakieś coś. Bo nie mogę tego powiedzieć, by nie było czegoś złego.
Jakby co, wykończenie też zaliczysz jako kill.
Dobra. Dobra, to dziesięciominutowy film trzeba zrobić, szybko. Tadadadam. O nie, to, to, czekaj, czy tam było autorskie? Bo nie pamiętam.
Nie, więc jak sam mówisz, to nie, nie powinno być.
Dobra, dobra. W sumie to jest przeze mnie jest wykonane. Yy...
Nie.
Ty Spy zbackstabuje, daj mi chwilę.
Ej, Max.
Zbackstabowałem Spy'a. <laughs> Bieram butelkę. Ała. Ała!
<laughs>
Kurde. Szkoda, że nie zaliczyło mnie. Wygrałbym. A chociażby nie wygrał, bo to jest do pięciu killi.
Ty, ty nawet nie miałeś reakcji na to.
Ale wierzę w ciebie. Elo. O, dzięki.
Nie.
Dobra. To gdzie? No kurde, zajmuję punkt.
Ej, nie, nie. Nie mogą, nie mogą, nie mogą.
Czemu? Wait. On tak autobalans jest wtedy, najgorzej.
Nie no.
Dobrze, heavy u nas broni. Dobra.
Patrzycie na punkty, a nie na ludzi.
Też muszę patrzeć na ciebie.
Gdzie jest Lechu?
Właściwie ja ciebie patrzę, ty mnie nie widzisz.
Gdzie jest ta latająca karuzela śmiechu?
Co?
Fuck. Już mnie chciał zbalansować do ciebie. Nie chcę się... Dobra.
A i zmisowałem.
Zrobiłbym coś, ale nie mogę, gdyż to byłoby nie bardzo niemiłe. Więc tego nie zrobię. I widziałem cię, Lechu, jak przelatywałeś obok mnie, więc masz przejebane, to już teraz mniej więcej wiem, gdzie będziesz.
Au. Boli.
No nie no, spawnie siedzi teraz.
Jestem w bazie. Mam już osiemnaście.
Aaaa! Snajper z pyrą odpalił mnie.
Um. Nie!
<laughs> Chciałem też powiedzieć, mam.
<laughs> Ja tylko... Nie, nie, nie.
Jak tego snajpera się pozbyłem? A nie, on nie żyje. Myślałem, że to jest żyjący snajper, to był tylko jego trup. Jeżeli byłbym Lechem, to bym goniłbym jakiś, jakichś skautów. Po czym uciekłbym na spawn.
Co?
Fuck me. Widziałem cię, jak gonisz jakiegoś ten...
Jestem w bazie.
Jak miałeś problem egzystencjonalny z scoutem. Tak.
Co ja zrobiłem?
Jest Lechu? Nie ma Lecha. Jakiś snajper mi spróbuje zbudować z jego medykiem.
Aj. Nie, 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 nie.
Let's go into my funny montage.
<laughs> W sensie, jak ktoś mnie zabija, to tak akurat lepiej, żeby ktoś mnie zabił niż ty. <laughs> Pamiętaj, że twoje asysty też tam się jakoś liczą, nie? Więc też muszę na to uważać.
Kurde, jakoś pecha mam do krytów.
Najgorzej. Kryty nie są po mojej stronie.
To dobrze. Mam ich dosyć.
Najgorzej.
Hmm.
Dawajcie kryty, wierzę. Wierzę w Gabena. Moja religia to Gaben. Czy to był Lechu?
Jest, no, w sensie...
Teleportuje się, więc to Lechu. I akurat miałem do ukryte się teleportowałeś z niego. Nie, to nie jest Lechu, to on ma Nużuela. Lechu nie ma Nużuela pod drugą.
Prawie połowę już mam.
Kurde! I ci mogę znaleźć, gdzie ty ich marketujesz? Co ty marketujesz? Powietrze? Co to ma być? Chcę cię zabić!
Wykończenie też się liczy, więc spoko.
Widzę go. Chodź tu!
Nie.
Chodź tu! Chodź tu!
Nie. Nie.
Nie, pyla! Zostaw go!
Nie.
Nie!
Nie.
Chodź tu, Lechu!
Nie.
Kurde, H P muszę sobie dodać. No nie, co to jest ta podróba Lecha?
<laughs>
Głupia jest ta podróba Lecha, wkurza mnie już.
Jestem w bazie. <laughs>
Widzę jakiegoś człowieka, który próbuje marketować ludzi i co? Nie, to to nie jest Lechu, to jest jakiś... Seboti. Sebat... Sebapiot.
Hmm.
Teraz Giant miał prawie całe H P i zabrała mi apteczkę, co to ma być? Już iść na spawna. Dobra.
Nie mogę tak spokojnie siedzieć na dupie, bo... Nie!
Mmm, chodź tu, Lechu. I can smell you from a mile away. Chodź tu, Lechu. To znowu on.
<laughs> Mogę cię wrobić w podróbę. Jestem w bazie. <laughs>
Ja kupię podróba, wkurza mnie już. Lechu wannabe.
Też.
<laughs> Tak jak kiedyś, tak jak kiedyś niektórych nazywano.
<laughs>
Ktoś mnie chyba chce zabić.
Niech to... <laughs> Już jakby co mam dwadzieścia sześć.
Kurde, w połowie jest.
Tak, a masz tylko jeden kill.
No bo ta głupia podróba mnie cały czas wkurza.
<laughs> Random kryty. <laughs> To jest naprawdę.
Wszyscy zostali przez mnie. Ty, w sumie? Mam pomysł.
No.
I have idea.
Mam pomysł.
Hmm. <laughs> Nie!
Jest!
Drugi, drugi raz.
Mam cię!
Ajajaj.
Udało się, sprankowałem Lecha, żeby na mnie szedł.
Nie! A, ej, to jest dobry plan, to jest dobry.
<laughs> Udało się.
Uhuhu.
Dobra.
Nie może mieć snajperki, więc to nie ty.
I... Ja się muszę tylko pozbyć się tego. O, o! O, o! O, o! Muszę zmieniać postaci, żeby Lechu nie wiedział, kim gram.
<laughs>
Widzę cię, Lechu.
No, trzecia.
E, Radom też nie widzi.
A, te random kryty. trzydzieści dwa. A już mam trzy śmierci. Ajajaj. Hmm.
Dobra, gdzie jest LechuPW? Muszę go złapać. Nie ma cię, teraz jest po twojej stronie, ała.
Hmm.
Ała. Dobra, ile ty masz już?
Chwila. <laughs> Aj.
A nie, on szuka następnego klienta, żeby mieć, żeby powiedzieć, że ma jeszcze wie.
trzydzieści dwa mam aktualnie.
O, o. O, o, stinky. LechuPW. Target acquired.
<laughs> Kurde, już.
Target acquired.
Nie.
Chodź tu. Nie, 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 nie!
Jestem w bazie. <laughs>
Udało mu się. Udało mu się. Tak, ile miałeś H P?
Mm.
Ile miałeś H P?
trzydzieści dwa.
Fuck, jedna butelka by wystarczyła. Fuck, ten ci zbackstabowałem. No nie no, to jest pewnie. Zostaw tą pyrę.
<laughs> Kamikaze to chyba będzie najlepsza.
Kurde. Widziałem. That's going to my funny moments compilation.
Na pewno będzie najlepszy format to kamikaze chyba.
<laughs> Ponad kamikadze. Nie, czy będziesz mógł tak nazwać swój film kamikadze.
Hmm.
Na pewno możesz spróbować, ale nie wiem, czy ci je tu podpuści. No i znowu Lechu wannabe.
<laughs>
Nie obchodzisz mnie. Tu jest prawdziwy Lechu.
Nie.
Dobra? Chodź tu, chodź tu.
Nie.
O!
Nie. <laughs>
Kurde, gdybym cię walnął.
Nie ma.
Jakiś żołnierz chce mi zabić. Oła. Pewnie sam się zabiłem. Jeżeli byłbym Lechem, to gdzie bym się schował? Pod budynkiem! <laughs> Dobra, zniknął.
Nie. Jestem w bazie.
Sie. Dobra, gdzie jest Lechu? Fuck. Szedłem pod tego skauta. Znowu Lechu wannabe.
<laughs> Dobrze, że wam kogoś się myli chociaż.
No bo też marketuje się zacina, jak to... <laughs> Tak jak myślałem, polecisz na cel, który nie zwracają uwagi. Shit, i udało mu się. Daj się walnąć, muszę zdobyć tego.
<laughs> Nie ma.
Kurde.
Jeszcze dziesięć, jeszcze raz.
Scout mnie strzelił. Shit! Ja muszę... Nie. Dobra, co ja mam? To mam. Dobra, nie może być to.
<laughs> Krytyk w powietrzu.
Dobra.
<laughs> Hmm.
Dobra. Snajperzy, pozbędźcie się ich.
Ała.
Jeszcze siedem.
No kurde, ten snajper, co mi z buty szotował z dwóch kilometrów. Kurde, czy Lechu wie?
<laughs>
Does he know my loadout? To byłby sobie, jeżeli by wiedział, jak wygląda mój loadout.
Nie znam właśnie tego loadoutu, nie pamiętam.
Dobra.
Ja mi się wydaje, że gra z Soldem. Bo coś nie widzę, żebyś jako demo latał.
Gdzie ty jesteś?
Na jedną osobę to jeszcze granie jest dosyć takie, że jeszcze da się normalnie ugryźć.
Ile masz killi?
czterdzieści pięć.
Trzeba napisać na czacie, że uważali na pewnego Lecha P W.
Nie. Nie teraz. czterdzieści sześć.
A, skurwysynie jebany.
czterdzieści siedem.
No nie no. Dobra, pierdolę tą taktykę. Chciałem wziąć meda, żeby, na, na, żeby się na mnie sfokusował. A ty w ogóle nie poszedłeś na meda.
<laughs> To nie jest casual.
W sumie, widziałem, jak latasz dosłownie nad moją głową. I ty na mnie nie poszedłeś, dlatego miałem takie, czy ty znasz mój loadout?
To nie... czterdzieści osiem.
Nie!
czterdzieści dziewięć.
To ma być jak kurde prawdziwy Dream Speedrun?
I ostatni. Jest.
Kurde.
Jest. <laughs> Czyli w sumie końcowo ty miałeś trzy kile na mnie, nie?
Tak. Kurde. Gdyby nie to, że uznałem, że może się sfokusujesz na meda.
<laughs> Ale ze snajperem to mnie nabrałeś. To ci powiem.
W ogóle, czemu ty się nie sfokusowałeś na meda?
Nie wrzucaj się na meda przy działku.
To było działko?
Tak, powiedz, że było działko.
<laughs> Kurde, co za dziad?
A jedno działko się nie wrzuca na pysk. Choć raz już leciałem na medyka, ale tak patrzę, działko poszło na snajpera. <laughs> Okej, to w sumie tym akcentem zakończamy ten KillHunt.
Jezus Maria, kto postawił to działko? Ja.
Najgorzej. Mówcie, jak, ci, jak się wam podobał.
To jest...
No, czy chcecie więcej i z wielą, więcej ilością osób.
Dobra, przyszedł
Oj, to się wtedy <laughs> zacznie katorga.
No. To chyba trzeba kile będzie trzeba zwiększyć, bo chyba będzie za łatwo.
Jak to kill zwiększyć?
No bo ja samemu zrobiłem ci trzy kile. Troszeczkę łatwo miałem, tylko potem po prostu ci nie mogłem znaleźć w ogóle.
No to to wiem, nie? Ale żeby było coś trudniej, bo też nie będzie tak, że cały czas wygrywam przecież, nie? Więc za tym akcentem kończę nagrywanie.
No.
Widzimy się w następnym odcinku montażu. Zobaczymy.